Czy wiesz, jak myśli biedny, a jak myśli bogaty? Biedny. Miłość do pieniędzy jest źródłem wszelkiego zła. Bogaty. Brak pieniędzy jest źródłem wszelkiego zła. Nie stać mnie na to. Co mogę zrobić, żeby było mnie na to stać? Ucz się pilnie, abyś mógł dostać dobrą pracę w dobrej firmie. Ucz się pilnie, żebyś mógł kupić dobrą firmę. Nie jestem bogaty, bo mam dzieci. Muszę być bogaty, bo mam dzieci. Gdy chodzi o pieniądze, działaj ostrożnie, nie podejmuj żadnego ryzyka. Naucz się kontrolować ryzyko. Pieniądze nie mają żadnego znaczenia. Pieniądze to potęga. Średnia klasa i biedni zaczynają od kupowania dóbr luksusowych. Bogaci kupują te dobra na końcu. W której grupie jesteś? W której grupie chciałbyś być? Do której trafi Twoje dziecko? Czy masz na to jakikolwiek wpływ? O tym dzisiaj w odcinku. Na tapetę bierzemy książkę Biedny Ojciec, Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec. Zapraszam. Autor Robert Kiyosaki jest przedsiębiorcą, inwestorem oraz mówcą motywacyjnym. Jest najbardziej znanym ze światowego bestsellera i książki numer jeden z branży finansowej, właśnie tej, którą dzisiaj bierzemy na tapetę. Autor pisze: skupiamy się na nauce czytania, pisania, a zupełnie nie przejmujemy się analfabetyzmem finansowym. A to my, jako rodzice, jesteśmy zobowiązani i odpowiedzialni za przekazanie tej pierwszej finansowej lekcji dzieciom. Zatem o czym warto pamiętać i co przekazać? W edukacji finansowej można wyróżnić trzech, e, nazwałabym to bohaterów romantycznych. Pieniądz, ja oraz ludzie. Na początek zajmiemy się e, pieniędzmi, bo w pieniądzu najlepsze jest to, że pracują przez dwadzieścia cztery godziny na dobę i mogą to robić przez wiele pokoleń. Poza tym możesz nie pracować dla pieniędzy, to one mogą pracować dla ciebie. Tylko trzeba się tego nauczyć.
Ważne jest również, aby zrozumieć, że dobra, które możemy kupić, dzielimy na dwie grupy: na aktywa i pasywa. Większość ludzi, większość osób ma kłopoty finansowe, ponieważ nie potrafi znaleźć tej różnicy. Aktywa wkładają pieniądze do Twojej kieszeni bez względu na to, czy pracujesz, czy nie, a pasywa je po prostu wyjmują. Ciekawą radą w książce było zdanie: kupuj aktywa, które lubisz. Jeśli ich nie lubisz, nie będziesz o nie dbać. Proste. E, wracając do początkowego porównania, czym się różni bogaty od biednego? Bogaci kupują aktywa, a biedni kupują tylko koszty. A klasa średnia kupuje pasywa, myśląc, że to są aktywa. Można by zadać pytanie, czym jest zatem prawdziwy luksus? Jest nagrodą za inwestowanie i gromadzenie rzeczywistych aktywów. Kolejnym ważnym tematem związanym z nauką o pieniądzu jest ich najważniejszy element. Dyscyplina. Mhm. To właśnie poziom zdyscyplinowania decyduje o różnicy pomiędzy bogatym a biednym i klasą średnią. Ludzie pozbawieni e, hartu ducha często stają się ofiarami tych, którzy są po prostu zdyscyplinowani. O co chodzi z tą dyscypliną? Jak ich, jakich sfer dotyka? Na pewno oszczędzania. Bo nieważne jest, ile pieniędzy zarabiasz, ważne, ile zachowujesz i ile następnym pok- następnych pokoleń nimi dysponuje. Również dyscyplina dotyczy wydawania, bo trzeba być naprawdę zdyscyplinowanym, żeby najpierw płacić sobie. A przede wszystkim dyscyplina potrzebna jest, gdy brakuje Ci gotówki. Nie poddawaj się wtedy, nie sięgaj do oszczędności ani inwestycji, wytrzymaj. Ostatnia sfera, której dotyka dyscyplina, jest bardzo ważna, to emocje. Pomyślisz, co? Emocje? A przecież wiele poważnych problemów finansowych jest następstwem prób dorównania sąsiadom. Słyszałeś coś o tym? Hmm? Albo powiedzenie, ach, gdybym miał pieniądze, to... A tak naprawdę pieniądze nic nie zmieniają, często tylko obnażają ludzkie wady i odzwierciedlają naszą niewiedzę i nic nie zmieniają. Niewielu ludzi wie, że szczęście, podobnie jak pieniądze, trzeba sobie po prostu stworzyć. Podsumowywując część pieniędzy, uczymy dzieci różnicy pomiędzy aktywami i pasywami. Tego, że pieniądze mogą pracować dwadzieścia cztery godziny na dobę. Uczymy je dyscypliny w oszczędzaniu, w wydawaniu i w emocjach. I aby najpierw płaciły sobie.
Omówiliśmy najważniejszy, najważniejsze kwestie związane z pieniędzmi, dlatego przejdźmy do kolejnego bohatera, jakim jest osoba, czyli ja, która ma wybór. Dostarcz dziecku codziennie możliwości nauki, negocjacji i codziennego wybierania. Edgar Dale powiedział, że najskuteczniej uczymy się poprzez realne działania albo stymulowanie wykonywanych czynności. Dzięki temu mięsień podejmowania decyzji będzie silny i wyćwiczony. Okazje przychodzą i odchodzą, a jeżeli nie podejmujemy szybkiej decyzji, to po prostu okazje przejdą nam koło nosa. Nawet nie mamy szansy przyjąć lub odrzucić oferty. Jeżeli nie potrafisz zdecydować się, to nigdy nie nauczysz się robić pieniędzy. Zwlekanie z podjęciem decyzji na właściwy moment trochę przypomina sytuację, w której czekasz, aż e, wszystkie światła na odcinku pięciu kilometrów, zanim rozpoczniesz drogę, będą e, zielone, zmienią się na zielone. Jeszcze właśnie, jeszcze przed rozpoczęciem w ogóle podróży. A tak, taka niepewność niestety kosztuje. A te wątpliwości stwarzają ludzi kalekich. Dlatego pamiętaj, że ciągle, ciągle masz wybór. Będziecie biedni tylko wtedy, jak się poddacie. Wybór dotyczy również wyboru e, dobrego nauczyciela, mentora, który sam robił to, co ty czy twoje dziecko chcecie robić, czy to, co lubi. To nie tylko nauczyciel, to praktyk, to ważne. Genialną radą było nieważne, co powiedzą inni, ważne, żeby młodzi ludzie szukali pracy, zwracając uwagę na to, czego mogą się dzięki niej nauczyć, e, na przykład od mentorów, a nie na same zarobki. Wyróżniamy w tej edukacji finansowej postać ja obok pieniędzy i ludzi, bo najczęściej zdarza się tak, że to my jesteśmy naszymi własnymi e, wrogami i największymi hamulcami. Jakże często myślimy sobie, no tak, fajnie, fajnie, ale mi się nie chce. Używanie stwierdzenia nie chce mi się jest objawem intelektualnego lenistwa. Zadając sobie, zadając sobie pytanie, co mogę zrobić, żeby było mnie na to stać, zaprzęgamy nasze szare komórki do pracy. Mózg staje się silniejszy, ponieważ go ćwiczymy. Jak zatem zwalczyć lenistwo? Odpowiedzią jest odrobina chciwości.
No tak, mogłaby brzmieć kolejna wymówka. A co ludzie powiedzą na moje nowe pomysły, zmiany? Zbyt wielu ludzi myśli, używając swoich ust, zamiast słuchać, aby przyswoić sobie wiedzę, nowe pomysły i zauważyć nowe możliwości. Spierają się zamiast zadawać pytania. Roosevelt mawiał, rób to, co w głębi serca uważasz za właściwe, bo i tak będziesz krytykowany. Zostaniesz potępiony, jeśli to zrobisz, i zostaniesz potępiony, jeśli tego nie zrobisz. Każdy z nas słyszy ten szum. Peter Lynch, sława funduszy inwestycyjnych, nazywa tak ostrzeżenia o tym walącym się suficie. Niebie. Walącym się niebie. I tak, owszem, wiem, często trzeba wielkiej odwagi, by nie pozwolić, aby zasłyszane pogłoski i przepowiednie wywołały w nas wątpliwości i strach. Czasami blokuje nas myśl, a jak mi się nie uda? Albo wszystko zależy od y, tego, jak patrzymy na porażki. To one inspirują zwycięzców, a przygniatają przegranych. Ryzyko zawsze istnieje, więc naucz się po prostu je kontrolować, zamiast go unikać. Boję się, boję się, to kolejny problem w naszej głowie. Podstawowa różnica pomiędzy bogatymi a biednymi wynika ze sposobu, w jaki każdy z nich radzi sobie ze strachem. Ludzie tak bardzo boją się straty, że tracą. Człowiek, który ciągle martwi się, to taki mały kurczak. Ludzie unikają zatem tego, czego nie chcą, ale płacą za to potężną cenę. Autor pisze, nieustannie ćwiczę kontrolowanie swoich myśli i emocji. Wspomnieliśmy już wcześniej o tym, jak ważna jest dyscyplina w emocjach. To właśnie ten strach jest jedną z dwóch emocji, która napędza ludzi. Drugą jest chciwość. Najpierw strach przed brakiem pieniędzy motywuje nas do ciężkiej pracy, a gdy dostaniemy już wypłatę, chciwość i pragnienie przywołuje nam na myśl to wszystko, te wszystkie wspaniałe rzeczy, które można kupić za pieniądze. Ponownie więc reagujemy odruchowo, zamiast pomyśleć. Większość ludzi używa strachu i chciwości przeciwko sobie. To jest y, początek ignorancji. Bo kiedy narastają emocje, spada nasza inteligencja. Dlatego naucz się używać swoich emocji, nie aby myśleć racjonalnie zamiast uczuciowo. Można by rzec, że najważniejsze y, to nauczyć się myśleć o emocjach, a nie emocjami. Jeśli poradzisz sobie z tymi wymówkami, to pozostaje jeszcze tylko kwestia bycia gotowym i otwartym na zmianę. Istnieje wiele inteligentnych osób, które spierają się lub bronią, gdy nowa myśl ściera się z ich światopoglądem myślenia. Ich tak zwana inteligencja spo-, połączona z arogancją równa się ignorancji.
A jeśli zdasz sobie sprawę z tego, że to ty jesteś problemem, wtedy możesz sam się zmienić, nauczyć się czegoś nowego i być mądrzejszym człowiekiem. Analfabetami dwudziestego pierwszego wieku nie będą ci, którzy nie potrafią czytać i pisać, lecz ludzie pozbawieni umiejętności uczenia się, oduczania się i ponownego nauczenia się czegoś nowego. Uczenia się czego? Musisz czytać i rozumieć liczby. Jeśli chcesz być bogaty, musisz posiąść umiejętności finansowe. W rachunkowości nie chodzi o liczby tak naprawdę, ale o to, co one nam mówią. To tak jak ze słowami. Nie chodzi o słowa, ale o treść, które przekazują. Uczyć się również tematów, które ignorujesz. Dużo ludzi używa arogancji, próbując ukryć w ten sposób ignorancję. A gdy wiesz, że jesteś ignorantem w jakiejś dziedzinie, zacznij się w niej edukować. Znajdź eksperta albo jakiegoś mentora, który zajmuje się to, to, tą tematyką. Przeczytaj książkę na ten temat, cokolwiek. W tym, czego nie chcesz, kryje się klucz do twojego sukcesu. Pamiętaj, stajesz się tym, czego się uczysz. Największym, największym bogactwem jest wiedza, a źródłem największego ryzyka jest jej brak. Zatem, podsumowywując element finansowej edukacji ja, dostarcz dziecku możliwości codziennego wybierania. Angażuj mózg do pracy. Wbijaj mu do głowy, że póki żyje, ma wybór, ma wybór. Zapewnij mu dobrego mentora. Ucz się, ucz je negocjacji, rozwijaj w tych słabszych dziedzinach również. Zachęcaj dziecko do robienia tego, co kocha i do otwartości na zmiany. Naucz je wychwytywać ten szum i kontrolować strach i chciwość i ryzyko. Podejście porażka to krok do przodu jest bardzo ważne. Pozostaje ostatni element edukacji finansowej, czyli ludzie. Co mają wspólnego ludzie z finansami? Otóż zwróć uwagę, jakimi ludźmi się otaczasz. Mądrzejszymi od ciebie. To jest ważne. Inteligentny człowiek zawsze zatrudnia ludzi mądrzejszych od siebie. E, otaczaj się również pasjonatami, specjalistami. Nie jeden chętnie poświęci czas na edukowanie cię. Stanie się w ten sposób twoim najcenniejszym aktywem. Nie słuchaj biednych i wystraszonych ludzi. Nie słuchaj ich. Według mnie, autor mówi, najtrudniejszą rzeczą związaną z tworzeniem majątku jest szczerość wobec siebie samego i silna wola nie robienia tego, co robi większość.
A jak traktować tych, którzy są wokoło nas? Autor radzi: hojnie opłacaj profesjonalistów, bo zespół doradców należy do Twoich najcenniejszych aktywów. Ucz innych, a będzie Ci dane. Innymi słowy, daj, a dostaniesz. Autor przytacza historię takiego człowieka, który trzyma w ręku drewno i siedzi w zimną, ciemną, mokrą noc i krzyczy do piecyka: gdy dasz mi swoje ciepło, wtedy włożę do ciebie to drewno. Gdy więc chodzi o pieniądze, miłość, szczęście, transakcje, sprzedaży i kontakty, musimy pamiętać, że najpierw musimy dać coś od siebie. Aby stać się naprawdę bogatym, trzeba posiadać umiejętność zarówno brania, jak i dawania. Podsumowywując część związaną z ludźmi. Otaczaj się mądrzejszymi od siebie, pasjonatami. Nie słuchaj biednych, wystraszonych ludzi. Dawaj. Dzisiejszy materiał był naprawdę spory. Daliśmy radę przez niego przebrnąć i po każdej krótszej części robiłam takie no, małe podsumowanie. Jednak gdyby chcieć podsumować te podsumowania, to wymieniając esencję, czego warto nauczyć dziecko, należałoby wspomnieć po pierwsze różnice pomiędzy aktywami i pasywami, dyscypliny w oszczędzaniu, w wydawaniu i w emocjach, angażowania dzieci, mózgu dzieci do pracy. Niech dziecko podejmuje decyzje, wybiera, niech pyta się, jak mogę sprawić, żeby było mnie na to stać. I wbij to dziecku do głowy to, że póki żyje, ma wybór, a porażka jest tylko źródłem inspiracji dla zwycięzców. Niech wybiera działanie, a nie czekanie. Otaczaj siebie i dziecko mądrzejszymi od Was, pasjonatami, mentorami. Zachęcaj dziecko również do, te, do robienia tego, co kocha, a jednocześnie wzmacniaj i rozwijaj te słabsze strony. Naucz je wychwytywać szum i nie słuchać go, nie słuchać biednych i wystraszonych ludzi. Ucz go otwartości na zmiany i na dawanie. Jestem ciekawa, czy to, co się tutaj dzisiaj dowiedzieliście, znaliście. Czy jest to dla Was nowością? Czy macie jakieś sprawdzone triki i metody, którymi moglibyście się podzielić? Jeżeli tak, koniecznie piszcie w komentarzu, chętnie się z nimi zapoznam. Mam nadzieję, że te informacje pomogą Tobie lepiej wykorzystać potencjał Twojej rodziny. Tego Tobie życzę. I trzymam kciuki za Was. I zachęcam do lajkowania, subskrybowania, komentowania, szerowania. Do zobaczenia!